W LUX MED wykonujemy kilka testów, które są w stanie ocenić status zakażenia koronawirusem lub inaczej dokładnie wirusem SARS-CoV dwa. Jednym z takich testów jest test antygenowy. To jest szybki test w Polsce również od niedawna dopuszczonym do stosowania, którego wynik w sytuacji pacjenta objawowego uznaje się za wiarygodny na tyle, żeby mówić tutaj o bliskim wynikowi P C R. Test rekomendowany jest przede wszystkim dla pacjentów objawowych, ale generalnie może go wykonać przesiewowo każdy inny pacjent, z tym, że nie zawsze to będzie wtedy test diagnostyczny i wynik ujemny może wskazywać na konieczność wykonania testu genetycznego. To, co nas wyróżnia, to to, że badanie wykonuje się na konkretną godzinę, nie czeka się w kolejce, potwierdza się udział w badaniu, wystarczy odesłać S M S w dniu badania. W związku z tym badanie jest szybkie, bezpieczne i komfortowe. Pacjent musi być co najmniej trzy godziny na czczo, nie powinien pić, zwłaszcza kawy, nie powinien żuć gumy, nie powinien palić papierosów na około dwie trzy godziny przed pobraniem, nie powinien również przepłukiwać jamy ustnej żadnymi preparatami i o ile to jest możliwe, nie powinien myć zębów. Osoby, które stosują aerozole donosowe, maści donosowe, nie powinny stosować ich w ciągu dwóch godzin przed badaniem. Jeżeli pacjent korzysta z protezy, to na czas badania ta proteza musi zostać usunięta. Sam wymaz jest badaniem właściwie bezbolesnym. Pobierany jest z gardła i z nosa, z obu dziurek nosa, tak żeby rzeczywiście ilość materiału była wystarczająca. Wynik otrzymujemy podczas tego badania. Maksymalny czas to jest piętnaście minut, ale to, czy osoba jest ujemna czy dodatnia, widać tak naprawdę już po trzech minutach. Test wykonujemy w wybranych miastach Polski.